Wyobraź sobie świat, w którym miłość jest łatwiejsza do znalezienia niż kiedykolwiek wcześniej. Świat, gdzie za jednym przesunięciem palcem możesz poznać kogoś nowego, natychmiast nawiązać kontakt i zacząć związek nie wychodząc z domu. Brzmi jak fantazja, prawda? A jednak tutaj kryje się sprzeczność mimo tej niezwykłej łatwości nawiązywania relacji. Ludzie czują się bardziej samotni niż kiedykolwiek wcześniej. Związki rozpadają się szybciej, zaangażowanie staje się rzadkością, a prawdziwa emocjonalna bliskość zdaje się uciekać. Co to powoduje? Co się zmieniło w tym, jak doświadczamy miłości? I co najważniejsze, jak dostosować się do tego nowego krajobrazu, nie tracąc prawdziwej istoty miłości? Dziś zgłębiamy jedno z najbardziej złożonych i pilnych wyzwań naszej ery, problem współczesnej miłości. Pod koniec tej analizy odkryjesz głębokie spostrzeżenia na temat związków w dzisiejszym świecie, a ostateczne odkrycie na zawsze odmieni twoje rozumienie miłości. Miłość zawsze była fundamentalną siłą w życiu człowieka, wpływającą na kultury, inspirującą kreatywność i definiującą osobiste szczęście. Jednak coś w tym, jak teraz angażujemy się w miłość, wydaje się być nie tak. To nie tylko kwestia osobistych złamanych serc, ale szerzej, zbiorowego, wspólnego zmagania się z rzeczywistością. Obietnice nowoczesnej technologii, wyzwolenia i indywidualnej siły miały wzbogacić miłość bardziej niż kiedykolwiek. Zamiast tego stworzyły teren naznaczony niepewnością, stresem i rozczarowaniem. Aby pojąć cienie, które nad nami wiszą, musimy najpierw zaakceptować, że miłość, jaką przez wieki znano, opierała się na starych, sztywnych filarach, konieczności, dzieleniu się ciężarami i powolnym, świadomym pielęgnowaniu oddania. Lecz dziś te fundamenty się rozpadły, zdeformowane przez zimną, nieustępliwą falę. Miłość została wypaczona i przemieniona w pusty towar, przemijającą przyjemność, pożeraną i odrzucaną, gdy przestaje zaspokajać. Erich Fromm ostrzegał w Sztuce kochania, że miłość to rzemiosło wykuwane przez naukę i praktykę. Tymczasem współczesny świat traktuje ją jak coś oczywistego, natychmiastową przyjemność do chwytania i wyrzucania. Za świetlistymi ekranami i przesuwającymi palcami kryje się ponura rzeczywistość. Media społecznościowe i aplikacje randkowe obiecują niekończące się połączenia, a dostarczają jedynie puste echa, wciągając duszę w głębszą izolację. Kiedy ostatni raz naprawdę się otworzyłeś przed kimś, słuchając poza hałasem, poza powierzchownością, w ciemne zakamarki ich myśli i lęków? Im bardziej zagłębiamy się w cyfrową rzeczywistość, tym bardziej prawdziwa istota więzi wycieka, zostawiając nas bardziej samotnymi niż jakiekolwiek pokolenie przed nami. Wśród tej pustyni nieskończonego wyboru, jak to nazwał psycholog Barry Schwartz paradoksem wyboru, przerażająca wolność wybierania i odrzucania rodzi nieskończone niezadowolenie i paraliżujący strach przed zobowiązaniem. W epoce nowoczesnej miłość jest upiornym widmem migoczącym tuż poza zasięgiem, w cieniach naszych niespokojnych pragnień.
Zakochani dziś, mając nieskończoną liczbę potencjalnych partnerów na wyciągnięcie kliknięcia, często nie potrafimy w pełni zaangażować się w osobę stojącą tuż przed nami. Gdy pojawiają się problemy, pokusa odejścia jest silna, zwabiana iluzją niezliczonych alternatyw. Jednak bolesna rzeczywistość jest taka, że głęboka miłość wymaga wytrwałości. Potrzebuje cierpliwości, poświęcenia i akceptacji cudzych wad. Tymczasem nowoczesne życie szepcze inną historię: zawsze szukaj następnego, lepszego kochanka, bardziej ekscytującego romansu lub miłości, która niczego nie oczekuje w zamian. Ten sposób myślenia wpędza nas w pętlę niezadowolenia, gdzie żadna relacja nie wydaje się wystarczająca. Ile razy widziałeś na mediach społecznościowych idealną parę i cicho pytałeś, dlaczego moja miłość tak nie wygląda? Nieustanny napływ wypolerowanych, wyretuszowanych historii miłosnych stawia nierealne wymagania, przekonując nas, że prawdziwa miłość powinna być bezwysiłkowa, wolna od konfliktów i nieustannie ekscytująca. Tymczasem autentyczna miłość to nie błyszczący filmik z najlepszymi momentami. To trudna podróż pełna radości i bólu. Kolejną okrutną przeszkodą jest strach przed prawdziwym otwarciem się. Prawdziwa bliskość oznacza ukazanie swoich słabości, ale w kulturze, która ceni samowystarczalność, potrzeba drugiej osoby bywa postrzegana jak przyznanie się do porażki. To sprawia, że prawdziwa intymność wydaje się bardziej odległa niż kiedykolwiek. Wielu unika zanurzenia się w głębię emocjonalnego połączenia, kierując się skrywanym lękiem przed bólem i zdradą. Ten strach więzi ich w powtarzalnym tańcu pustych spotkań, relacji pozbawionych prawdziwej satysfakcji, niczym cienie migoczące na ścianach ciemnej jaskini. Ale co można zrobić, by wyrwać się z tego czającego się przepaści? Jak odzyskać miłość z rąk świata, który zdaje się pochłaniać ją w całości? Odpowiedzi nie przychodzą łatwo, lecz drążą brzegi naszych dusz, nie pozwalając o sobie zapomnieć. W następnym rozdziale zanurzymy się w psychologiczne labirynty i filozoficzne otchłanie, które nas więżą, odsłaniając mrożące krew w żyłach powody, dla których miłość stała się tak rzadkim, kruchym zjawiskiem. Jeśli miłość jest pragnieniem u samego rdzenia naszego istnienia, dlaczego wymyka się tylu ludziom, przeciekając przez palce niczym dym? Prawda leży zakopana pod splątanymi ruinami współczesnego pojmowania miłości. Pustym echem, pozbawionym głębi, sprowadzonym do samolubnego zdobywania. Aby stanąć twarzą w twarz z ciemnością naszych romantycznych porażek, musimy zagłębić się w mroczne zakamarki ludzkiej psychiki oraz zgubne skutki epoki, której obsesją stało się ja. Jednym z najbardziej mrocznych zmian jest narastający brutalny indywidualizm.
Choć idea wolności osobistej błyszczy niczym odległa gwiazda, oślepia nas napełzający rozkład, jaki wywołuje przepaść, w której kiedyś kwitły trwałe więzi. Filozof Zygmunt Bauman w swojej przejmującej pracy Płynna miłość ujawnia, jak nasze relacje stały się niestabilne i efemeryczne niczym dym na wietrze, kształtowane przez lodowatą konsumencką logikę, przenikającą każdy zakątek naszego życia. Wybieramy i porzucamy partnerów jak towary, szukając przelotnej satysfakcji zamiast powolnego, bolesnego hartowania prawdziwej bliskości. W tej pustyni rozbitej łączności miłość drży na skraju wyginięcia. Miłość, niegdyś postrzegana jako więź na całe życie, cicho przekształciła się w coś przemijającego, czego się oczekuje, że będzie nieustannie dostarczać radości i ekscytacji. Ta zmiana sprawia, że wiele związków wydaje się kruche, kruche w sposób, który łamie serce. Kiedy miłość staje się transakcją, każdy szuka nieustannego potwierdzenia, uwagi i szczęścia bez wkładu własnego. Rozczarowanie, które następuje, wydaje się niemal pewne. Gdy pojawiają się problemy, a pojawiają się zawsze, rośnie silna pokusa odejścia, napędzana przekonaniem, że prawdziwy partner nigdy nie powinien sprawiać trudności. Jednak pod tym kryje się bolesna prawda. Miłość to nie bezbłędna harmonia, to wspólna walka z niedoskonałością. Silne związki nie znikają, ponieważ istnieje konflikt, przetrwają, ponieważ ludzie uczą się i rozwijają przez te trudności. A jednak dzisiaj wielu unika tego emocjonalnego dyskomfortu. W świecie obsesyjnie dążącym do łatwości i szybkich rozwiązań, stawienie czoła nieporozumieniom, odsłonięcie swojej wrażliwości i cierpliwe zrozumienie drugiej osoby wydaje się zbyt wysoką ceną. To umiejętności, które trzeba pielęgnować, lecz zbyt często porzuca się je na rzecz ucieczki. Ile dobrych relacji przepadło przez drobne urazy, z nadzieją na lepszą miłość tuż za rogiem. Problem nie tkwi w osobie stojącej obok. To ciche zaniknięcie nadziei, że miłość może być czymś więcej niż bezwysiłkową przyjemnością. Związki wymagają pewnej emocjonalnej pracy, której wielu zdaje się nie chcieć podjąć, traktując to, co powinno być święte, jak kolejną wygodę. Smutkiem napawa świadomość, jak taki sposób myślenia pozostawia tak wiele serc samotnych, sięgających po niedoścignioną kiedy coś zawodzi, instynkt podpowiada, by to odrzucić i przywołać coś nowego. Dlatego ghosting tak głęboko wniknął w nasze rytuały rozstań. Zamiast stawić czoła cieniom trudnych rozmów czy skutkom zerwanej więzi, wielu ucieka w pustkę milczenia. Ucieczkę nie tylko okrutną, ale także symptomatyczną dla głębszego gnicia unikania odpowiedzialności w kruchej pajęczynie miłości. Jednak przez te współczesne opowieści przewleka się jeszcze jeden złowieszczy wątek. Jak ludzie wiążą swoją wartość z migotliwymi ekranami. Media społecznościowe przekręciły pragnienie w groteskowy spektakl.
gdzie zimna arytmetyka lajków, wiadomości i dopasowań dyktuje wartość duszy. Ta pusta waluta rodzi zależność od pustych aprobatach, zamieniając to, co powinno być sanktuarium prawdziwego kontaktu, w otchłań powierzchownej walidacji. Spostrzeżenia Esther Perel obnażają duszący ciężar, który nakładamy na naszych kochanków, wymagając od nich wypełnienia każdej pustki, jaką kiedyś zajmowały całe społeczności. Najlepszy przyjaciel, płomienny kochanek, uzdrowiciel, cheerleader i ponury wyrocznia samego szczęścia. Miażdżący ciężar tych niemożliwych ról często sprowadza miłość w cieniste rejony rozczarowania. Czego więc naprawdę szukamy w miłości? Czegoś, co dajemy, czy tylko czegoś, co bierzemy? Pod tym pytaniem kryje się ponure serce wielu nowoczesnych związków, ujawniające upiorną skazę, która rośnie pod cienką warstwą uczucia. Miłość nie jest spokojnym schronieniem, które sobie wyobrażamy. To mroczny pakt pomiędzy dwiema niedoskonałymi duszami, które decydują się rozwijać nie pomimo swoich wad, lecz właśnie dzięki nim. Filozof Alain de Botton odsłania przyćmioną prawdę: miłość to nie odkrywanie nieskazitelnego towarzysza, lecz nauka trzymania się kogoś pękniętego i nawiedzanego przez własne demony. Prawdziwa miłość nie usuwa bólu ani trudności. Przyciąga cię przez nie, zmuszając do stawienia czoła nieprzyjemnym krawędziom wszytym w bliskość. Ten pogląd burzy pocieszającą baśń o bezwysiłkowym szczęściu i zastępuje ją odpornością ukształtowaną przez poświęcenie, kompromis i niepokojącą akceptację brzydkich, ponurych aspektów wspólnego bytu. Dokąd prowadzi ta ścieżka? Jak możemy uwolnić się od pustej, konsumpcyjnej iluzji miłości i zstąpić do czegoś znacznie bardziej złowieszczo prawdziwego? W kolejnych rozdziałach zagłębimy się w głębokie psychologiczne i filozoficzne rytuały konieczne do wykucia miłości, która przetrwa, nie kruchego mirażu, lecz żywej, oddychającej istoty zrodzonej z prawdziwej emocjonalnej otchłani. Jeśli nowoczesna miłość jest pęknięta, jeśli krwawi pod maską technologii i wygody, lekarstwo nie leży w ucieczce od tych narzędzi, lecz w przekształceniu samej istoty tego, czym miłość jest. Musi stać się mniej ulotnym nabytkiem, a bardziej aktem nieustannego tworzenia, mroczną sztuką wyrzeźbioną z bólu i wrażliwości. Tylko wtedy miłość może uciec ze swojej więziennej iluzji i stać się czymś przerażającym, pięknym i wiecznym. Miłość to nie tylko przelotny przypływ emocji czy tymczasowe uczucie, które pojawia się i znika, kiedy jest to wygodne. To ciągły wysiłek, wymagający poświęcenia, cierpliwości i otwartości. Miłość to coś, na co nie natrafiamy przypadkiem, lecz co aktywnie tworzymy. Aby to osiągnąć, musimy przemyśleć, co naprawdę oznacza miłość. Według wybitnego psychologa Johna Gottmana, który przez dekady badał związki, trwała miłość nie polega na wielkich romantycznych gestach, lecz na stałych, drobnych wyrazach troski i zrozumienia. Długotrwałe pary to nie te, które unikają konfliktów, ale te, które radzą sobie z nimi z wzajemnym szacunkiem. Miłość rozkwita nie dzięki perfekcji, lecz dzięki zobowiązaniu do bycia zaangażowanym, nawet gdy sytuacja staje się trudna.
Wielu ludzi ma z tym problem, ponieważ mylą ekscytację i namiętność wczesnej romantycznej fazy z prawdziwą miłością. Te początkowe uczucia zauroczenia i intensywności to faktycznie zauroczenie, krótkotrwały stan wywołany dopaminą. Prawdziwa miłość, ta, która trwa, to głębsza więź, obietnica prawdziwego poznania i zaakceptowania drugiej osoby z całym jej dobrodziejstwem i niedoskonałościami. Jedną z najbardziej bolesnych iluzji współczesnej miłości jest przekonanie, że relacje powinny zawsze czuć się właściwie, bez wyjątku. Tymczasem rzeczywistość jest znacznie bardziej ponura, każda głęboka więź nieuchronnie prześlizgnie się przez chwilę dystansu, nudności, a nawet bolesnej niepewności. Te momenty nie są oznaką triumfu ani porażki miłości, lecz cichymi kołami ratunkowymi, ulotnymi okazjami, by naprawić lub stracić to, co jeszcze pozostało. Psychologowie od dawna poszukują odpowiedzi na pytanie, dlaczego miłość przetrwa, a teoria przywiązania wyróżnia się na tym tle. Teoria stworzona przez Johna Bowlby'ego i później rozwinięta przez takie postacie jak Mary Ainsworth, obnaża ona przejmującą prawdę, że cienie naszych najwcześniejszych więzi kształtują to, jak lub czy potrafimy kochać w pełni jako dorośli. Wielu z nas znajduje się w pułapce tego echa, zmagając się z unikającym lub lękowym przywiązaniem, które rodzi izolację lub rozpaczliwą kurczowość. Takie rany, niewidzialne i nieuzdrowione, prowadzą nas ścieżką, na której mimowolnie poszukujemy znajomego bólu, przyciągani do partnerów odbijających dawne duchy. Świadomość siebie staje się kruchą liną ratunkową w tej walce, oświetlając wzorce, przez które bliskość wydaje się niebezpieczeństwem, a konflikt porzuceniem. Inna cicha rozpacz unosi się wokół idei zobowiązania. Soren Kierkegaard kiedyś trafnie zauważył, że małżeństwo nie wywołuje miłości. To miłość tchnie życie w małżeństwo. Przesuwa to tragedię na oczekiwanie, na doskonałość partnera, chwili lub uczucia, które często pozostawia miłość nietkniętą i niewykształconą. Zamiast tego przetrwanie miłości wymaga trudnej, czasami bolesnej pracy wspólnych doświadczeń, blizn i wzrostu, a mimo to może przeciec przez palce, kruche jak zanikający szept. Dziś zaangażowanie jest często źle rozumiane. Wiele osób boi się go, postrzegając je jako ograniczenie swojej wolności. Jednak, co ironiczne, najprawdziwsza forma wolności w miłości wyłania się z autentycznego zaangażowania, zdolności do bycia w pełni poznanym i zaakceptowanym przez kogoś innego, bez obawy przed porzuceniem. Najtrwalsze związki nie opierają się na ciągłym podnieceniu, ale na głębokim zaufaniu, gdzie oboje partnerzy nieustannie wybierają siebie nawzajem, nawet w trudnych chwilach. To rodzi podstawowe pytanie, jak pielęgnować miłość, która przetrwa.
Odpowiedź opiera się na trzech fundamentalnych zasadach. Po pierwsze, emocjonalna dostępność. Prawdziwa miłość wymaga obecności, nie tylko dzielenia się radością, ale również stania u boku partnera w trudnych momentach. Obejmuje to głębokie słuchanie, zrozumienie ich lęków oraz otwartość na własne obawy. Bez takiej emocjonalnej obecności miłość pozostaje powierzchowna, niezależnie od intensywności pociągu. Po drugie, odporność wobec wyzwań. Każdy związek napotyka przeszkody, nieporozumienia, frustracje i wątpliwości. To, co odróżnia trwałą miłość od gasnącego uczucia, to zaangażowanie w przepracowanie tych trudności zamiast poddania się. Prawdziwa bliskość nie polega na unikaniu konfliktów, ale na zarządzaniu nimi w sposób, który wzmacnia więź, zamiast ją osłabiać. Po trzecie, zdolność do kochania bez oczekiwania perfekcji. Prawda jest taka, że żaden związek nie będzie bezbłędny. Różnice, niedoskonałości i sporadyczne frustracje są nieuniknione. Miłość nie polega na wygnaniu ciemności czy bólu. Chodzi o przyjęcie tych cieni jako nieuniknionych elementów podróży. Najgłębsze więzi to nie te nietknięte cierpieniem, lecz te, które dostrzegają udrękę i walkę jako nękającą podstawę czegoś prawdziwego i trwałego. Więc gdzie nas to stawia w świecie, gdzie miłość często wydaje się duchem przyciskającym się przez drżące palce, okrutnym żartem losu? Ostateczne objawienie tej opowieści ujawnia mrożącą krew w żyłach prawdę o miłości. Taką, która, jeśli zostanie pojęta, może na zawsze wykręcić i przemienić sposób, w jaki funkcjonujemy w relacjach. Gdy miłość wydaje się rozbita i zniszczona poza naprawą, poddanie się nie jest odpowiedzią. Jest nią zrozumienie, zimne i głębokie. Miłość nie spada jak błogosławieństwo. Jest wykuwana w ogniu intencji i zmagań. Nie chodzi o mit idealnej duszy, lecz o ponurą łaskę kochania pomimo wad i pęknięć. Najokrutniejsza prawda brzmi tak: miłość to umiejętność, nie tylko ulotne uczucie. Nasze współczesne złudzenia mówią nam, że miłość to przeznaczenie, duch, który trwa tylko jeśli sobie tego życzy, ale rzeczywistość jest znacznie mroczniejsza. Jak każda umiejętność, miłość wymaga nieustannej praktyki, obsesji na punkcie pielęgnacji i oddania, które może cię całkowicie pochłonąć. Większość wchodzi na jej teren, spodziewając się bezwysiłkowego szczęścia, ale gdy pojawiają się cienie, mylą ostrzeżenie z porażką. Tylko przez zaakceptowanie brutalnej i wymagającej natury miłości możemy przetrwać jej siłę. Bolesną rzeczywistością jest to, że każda znacząca relacja kształtuje się poprzez trud, wzrost i celowy wysiłek. Friedrich Nietzsche zauważył kiedyś, to nie brak miłości, lecz brak przyjaźni czyni małżeństwa nieszczęśliwymi, co wskazuje na smutną prawdę: trwała miłość zależy nie tylko od pasji, ale przede wszystkim od głębokiego towarzystwa. Relacje, które przetrwają, nie zawsze są tymi płonącymi intensywnym ogniem. Często są to te cicho podtrzymywane wzajemnym szacunkiem, zrozumieniem i wspólnym celem. Ale co naprawdę potrzeba, by pielęgnować taki rodzaj miłości? Wymaga to kilku trudnych, lecz niezbędnych zmian w perspektywie.
Po pierwsze, odejście od romantycznych fantazji ku bardziej trzeźwemu realizmowi. Jedną z najbardziej okrutnych barier współczesności jest fałszywa nadzieja kreowana przez filmy, media i platformy społecznościowe. Przekonanie, że miłość powinna być zawsze bezwysiłkowa, ekscytująca i wolna od trudności. Ten sen, choć kuszący, jest jedynie iluzją. Prawdziwa miłość wymaga obecności w zwykłych, często niezauważanych momentach stania przy partnerze w jego bólu, wybierania empatii zamiast osądu oraz cierpliwego znoszenia konfliktów zamiast ich unikania. Esther Perel wskazuje na bolesne oczekiwania, jakie dziś spoczywają na zakochanych. Mają być jednocześnie bratnią duszą, najlepszym przyjacielem, namiętnym kochankiem, doradcą i kibicem. A jednak żadna pojedyncza osoba nie jest w stanie unieść takiego ciężaru. Prawdziwe relacje szanują indywidualność, uznając miłość za delikatną równowagę uzupełniania się, a nie dopełniania. Czasami ciche cierpienie wynikające z niespełnionych oczekiwań może wydać się najcięższym brzemieniem ze wszystkich. Pod powierzchnią miłości kryje się mroczniejsza prawda. Wielu wpada w związki, nie kierując się bezinteresownym dawaniem, lecz cichym głodem. Co mogę wziąć, zamiast co mogę dać? Prawdziwa miłość to niematerialna siła, która nie daje się związać posiadaniem, kontrolą czy pustym potwierdzeniem. Rozwija się raczej w cieniu dawania bez obietnicy zwrotu. Jednak uważaj, to nie zaproszenie do znoszenia okrucieństwa czy zdrady. Prawdziwa miłość unika rachunków długów i przysług. To wybór, by inwestować w duszę drugiego nawet wtedy, gdy noc jest gęsta od trudności, a wygoda odwróciła się plecami. Erich Fromm kiedyś zasugerował tę niesamowitą dziwność miłości. Nie polega ona na karmieniu się tym, co dane, lecz na oferowaniu tego, co jest twoje, aby się temu poddać. Twojej radości, ciekawości, zrozumieniu, śmiechu, a nawet żałobie. Miłość wymaga poddania, które przeraża ego, porzucenia, które odsłania surowe żyły łączności. Nie jest uczuciem unoszącym się jak mgła. To nieustanna decyzja podejmowana na nowo każdego dnia. Każde spotkanie to rozdroże, gdzie miłość może albo rozkwitnąć, albo uschnąć zaniedbana. Miłość nie czeka na idealne chwile, na układ gwiazd. Wyciąga się z ciemności, by tworzyć te chwile mimo przeciwności. Najdłuższe, najbardziej nawiedzone związki nie łączą bezbłędnych dusz, lecz tych związanych mrocznym paktum pozostania, mówienia, słuchania i rozwoju, nawet gdy cienie pełzną za piętami. To jest poniewczasowa umowa miłości, codzienny akt wyboru światła pośród nieustającej ciemności. Miłość to nie tylko przebłysk ciepła, to świadomy akt, mroczny rytuał, który wymaga naszej pełnej oddania. Kiedy zaczynamy postrzegać miłość jako siłę do opanowania, a nie ulotne uczucie do gonienia, wszystko przesuwa się w cień. Stojąc więc na skraju tego odkrycia, zapytaj siebie, jaką miłość przywołuję z otchłani, czy kroczę ostrożnie z cierpliwością i wytrwałością, czy też głupio pragnę bezbłędnej i bezwysiłkowej więzi?
Czy łapczywie pożeram miłość jak wygłodniały bestia? Czy jestem gotów ją tworzyć, kształtować świadomie pośród pustki? Skręcona prawda jest taka, że współczesna miłość nie jest zepsuta, jest jedynie mroczną, niezrozumianą mocą. Trzymamy mroczne klucze, aby ją na nowo zdefiniować, odzyskać z cienia i doświadczyć głębi, która mrozi i podtrzymuje. Aby to posiąść, trzeba chcieć kochać uzbrojony w mądrość, cel i bezwzględną odwagę, by stanąć twarzą w twarz z nieznanym. To właśnie jest, ostatecznie, najbardziej przerażająca i głęboka miłość ze wszystkich.